Dzień dobry wszystkim, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj na początek trochę bardziej organizacyjnie, ale później będą też aktualizacje, bo w moich roślinach tyle się teraz dzieje. Niektóre tak pięknie wyglądają, niektóre kwitną. Chcę Wam to wszystko za moment pokazać. Natomiast na początek właśnie ten mój kącik salonowy, który przeszedł delikatną metamorfozę. Tak jak wiecie, ostatnio przybyło mi trochę roślin, dużo kalatei i postanowiłam, że wszystkie te kalatee chcę mieć na oku, chcę mieć w jednym miejscu po to, żeby, żeby obserwować, jak one będą rosły. Wszystkie zostały już przesadzone do seramisu i stwierdziłam, że fajnie będą wyglądały tutaj właśnie w tym kąciku, dlatego pozamieniałam je z innymi roślinami, które tutaj wcześniej rosły i tak to się teraz prezentuje. Nie chcę, żeby tutaj było za dużo roślin nastawianych na podłodze, ale i tak jak widzicie, trochę tych doniczek jest. Część ok, ale już jak robi się za dużo, to mi się to nie podoba. I pokażę Wam, jak to teraz tutaj sobie ustawiłam. Więc na samej górze stanęła makojana. Oczywiście szeflera bez zmian, szeflera cały czas tutaj stoi. Później mamy makojanę, syngonium. Syngonium wcześniej właśnie stało na tym miejscu, teraz przestawiłam je tutaj obok, a squamiferum zabrałam w ogóle stąd. Na dole stoi kroton, bo kroton tutaj będzie stał chyba zawsze, on mi się tak podoba. No i mamy tutaj na dole kolejne kalatee. Kalatea roseopicta, która była tutaj wcześniej i która tutaj oczywiście zostaje. Przyniosłam tutaj też z łazienki lancifolię. Sprawdzałam wczoraj jej system korzeniowy, bo jej liście są takie średnie. Jest wszystko ok, więc mam nadzieję, że może tutaj będzie, będzie jej się rosło lepiej. Zobaczymy, czy, czy dogoni te pozostałe kalatee. No i trafiła tutaj też Stromanthe Triostar, przepiękna. Wiecie, ile ja wczoraj tutaj układałam te rośliny? Przekładałam, układałam, zamieniałam, przynosiłam nowe, wynosiłam i tak w kółko. Chyba trwało to z godzinę, ale <laughs> udało się w końcu dojść do jakiegoś porozumienia w mojej głowie i stwierdziłam, że tak będzie ok. Nie wiem, czy na długo, ale na razie będzie ok. No i słuchajcie, jest też królowa, czyli moja piękna orbifolia, która wydaje mi się, że wygląda tutaj no po prostu bosko, że ona tutaj tak pasuje jak żadna inna roślina do tej pory, więc ta orbifolia tutaj sobie, sobie właśnie będzie stała. Mam nadzieję, że będzie tutaj pięknie rosła. U mnie to tak właśnie jest. Przychodzą nowe rośliny i uruchamia to całą machinę. Jest kupowanie nowego podłoża, kolejne wydatki, kupowanie osłonek, zamienianie, przenoszenie, reorganizacja, kwietniki, wiecie, no, no po prostu kupno nowej rośliny to jest tylko począteczek wszystkiego, a później dopiero się zaczyna cała zabawa, przesadzanie i tak dalej, i tak dalej. Brakuje mi teraz większych osłonek, bo doniczek nie, bo doniczek produkcyjnych mam dużo, ale brakuje mi właśnie większych osłonek, jakichś koszy, w których mogłabym te rośliny sobie ustawiać, żeby to ładnie wyglądało, spójnie.
No, także, także tak, muszę sobie właśnie, właśnie takie rzeczy jeszcze dokupić, bo o ile osłonek w średnim rozmiarze i w małym rozmiarze mam całkiem sporo, to tych, tych właśnie większych nie, a te rośliny jednak rosną. I tak na przykład tutaj mam squamiferum, którego zdjęłam sobie z tego kwietnika, który już bardzo mocno mi podrósł i ten squamiferum wymaga już przesadzenia do większej doniczki, no i automatycznie większej osłonki, tak? Także tak to wszystko, tak to wszystko wygląda. <laughs> Miejcie tego świadomość, jeżeli jesteście początkującymi roślinomaniakami i na razie tylko kupujecie małe roślinki, wiedzcie, że one rosną, wiedzcie, że będziecie musieli je przesadzać. Dobra, ale nie smęcę. A wracając jeszcze do mojego kącika z kalateami, to ja wiem, przędziorek lubi to. Oby nie było za chwilę przędziorek, byłem tu. Mam nadzieję, że nie. Na razie te rośliny są zdrowe, nie ma tutaj żadnego przędziorka, ale trzeba to bacznie obserwować, bo przędziorek kocha kalatę. Zresztą tego mojego krotona też kocha. Teraz nie spodziewam się takiego zmasowanego ataku przędziorka, bardziej na wiosnę, chociaż kto wie, może być i teraz, nie wiadomo jak to z tym przędziorkiem będzie. W każdym razie będę sobie tutaj te rośliny bacznie obserwować i sprawdzać pod kątem szkodników. Trzymajcie za nich kciuki, mam nadzieję, że będą ładnie rosły, za tą lancifolię w szczególności, bo ta lancifolia i ta roseopicta były kupione razem kiedyś w Leroy Merlin jako malutkie roślinki i zobaczcie, jaka jest różnica. Jak ta roseopicta się rozrosła, a lancifolia stoi w miejscu. No ona wiadomo jest trochę może inaczej rośnie, jest trochę mniejsza, bardziej kompaktowa, ma inne liście, ale mimo wszystko. Dobra, ale teraz już koniec o moim kąciku roślinnym w salonie. Teraz idziemy na górę i pokażę Wam, jakie tam są cuda, co tam się dzieje. Ja wiem, moi drodzy, że niedawno nagrywałam odcinek, w którym pokazywałam Wam wszystkie moje rośliny, ale uwierzcie mi, że od tego czasu naprawdę wiele się zmieniło i te rośliny już <laughs> wyglądają zupełnie inaczej. I tak na przykład tutaj możecie zobaczyć mojego grubosza, który przepięknie kwitnie. Naprawdę tych kwiatów w tym roku jest dużo na tym gruboszu i tak zastanawiam się, czy na tym drugim również te kwiaty się nie pojawią, ponieważ gdzieniegdzie wydaje mi się, że jakieś delikatne pączki ja widzę, ale to mogą być zaczątki młodych liści, to nie muszą być pączki, więc nie jestem przekonana. Chciałabym, bo ten drugi nigdy mi nie kwitł, ten już kwitnie po raz drugi. W zeszłym roku było to chyba z dwa takie, z dwa takie pęczki kwiatów, a teraz jest cały obsypany tymi kwiatami. Przepięknie to wygląda. To są takie delikatnie różowe, no bardziej białe, ale jak się ktoś przyjrzy, to można zauważyć taki delikatny odcień różu. Malutkie kwiatuszki, ale jak jest ich dużo, to wygląda to przepięknie. Tutaj też tak samo będzie kwitł, mam nadzieję, że będzie kwitł mój hibiskus. Coraz większe są te pączki, coraz bardziej widać tutaj już, że on te kwiaty chce otworzyć. Jeden pączek niestety mi odpadł, zrzucił mi go, ale dwa są już tak Zobaczcie, już są tak tutaj napęczniałe, tak pięknie wyglądające, więc na te kwiaty też bardzo mocno czekam. Tak jak Wam wspominałam, poprzynosiłam do seramisu te rośliny, z którymi miałam największe problemy i między innymi jest to Homalomena. I tak ona wygląda na ten moment. Trochę nowych liści wypuściła, coś tam się kluje. Na razie tych liści nie zasusza i mam nadzieję, że tak pozostanie, że będzie tylko lepiej, że będzie wypuszczała nowe i że się zagęści. Ale jeżeli się okaże, że niestety nie dogadamy się i że ona w tym seramisie nie będzie chciała rosnąć, no to myślę, że to już będzie czas na to, żeby się z nią pożegnać. Chociaż daję jej cały czas szansę i mam nadzieję, że coś z tego będzie, bo był taki okres, że naprawdę bardzo ładnie mi rosła, no a teraz zostało z niej to, co zostało i walczymy, walczymy cały czas. I podobna sytuacja jest ze Schismatoglotisem i z tą Cenante. I tutaj też widzę jakiś progres. Zobaczcie, wyszedł nowy liść, te, które zostały, w miarę się trzymają. No tu jeszcze są jakieś podsuszenia, ale już na przykład ten jest cały piękny, więc czekam, daję tym roślinom szansę. Z Cenante tutaj, zobaczcie, wypuszcza jakieś nowe liście. Tutaj mamy też całkiem ładne liście. Gdzieś widziałam, że w ogóle wychodzi przyrost nowiutki z ziemi. Wczoraj tak sobie tutaj obserwowałam tę roślinę, więc no jakaś nadzieja jest. Zobaczymy. Trzymam za nie kciuki, mam nadzieję, że będzie tylko lepiej i że będę mogła za jakiś czas pokazać Wam, jak one się prezentują po tej <laughs> seramisowej kuracji i nagrać też filmik o, o właśnie o moich roślinach w seramisie, jak już będę miała stuprocentowe przekonanie co do, co do uprawy właśnie w seramisie, w przypadku których roślin mi się to sprawdza, jak mi się to sprawdza, jak nawożę i tak dalej, i tak dalej, ale to tak jak mówię, za jakiś czas. W moim ostatnim przeglądzie pokazywałam Wam też oczywiście Monsterę Deliciosę, która już rozwinęła całkowicie tego przepięknego, wielkiego liścia. On jest naprawdę olbrzymi. I zaraz, dosłownie za moment, od tego czasu, kiedy ten film opublikowałam, bo tego liścia jeszcze wtedy nie było, wypuściła kolejnego tutaj liścia świeżego, zaraz z tego, więc ten się jeszcze dobrze nie rozwinął, on jeszcze rośnie, jest taki młodziutki, delikatniutki i już tutaj pojawia się następny. Także po prostu tak szaleje ta monstera, że nie mam słów. Tutaj zobaczcie też ten nowy. No i tutaj takie, takie maleństwo trochę jeszcze zwinięte, też nowy liścior. Muszę w ogóle pomyśleć nad tym, jak chcę prowadzić tę monsterę, bo teraz jest taka przypięta do tego jednego palika. Nie wiem, czy mi się to podoba. Wczoraj ją okręciłam delikatnie, więc z jednej strony inaczej wygląda, z drugiej inaczej, no wiadomo. W każdym razie muszę pomyśleć, żeby tutaj może każdą, każdą osobną, bo tu jest kilka sadzonek, każdą osobną sadzonkę przypiąć do jakiegoś innego palika, jak, jakiegoś patyka bambusowego, coś takiego, żeby one nie były tak ze sobą ściśnięte. Wtedy może by to się lepiej prezentowało, ale to na spokojnie muszę sobie właśnie ją porozpinać i wtedy zdecyduję, Z kwitnących roślin jest też u mnie grudnik. Tutaj nie będzie wielkiego zaskoczenia, no bo grudniki teraz właśnie kwitną, to jest ich czas, ale ta moja szczepka była taka malutka, że w ogóle nie spodziewałam się, że on mi zakwitnie. No jeszcze nie zakwitł, na razie ma pączki, ale liczę na to, że zakwitnie. Tutaj w gąszczu tych moich filodendronów. No i przyszedł tu też philodendron Rojo Congo, bo jest jego stałe w zasadzie miejsce, tylko na lato go przynoszę do salonu, gdzie jest chłodniej. No i prezentuje się tutaj bardzo ładnie. Często mam o niego pytania, jak nagrywam tutaj i on z tyłu gdzieś tam się pojawia w filmie, to bardzo dużo osób mi zadaje o niego pytania. I słuchajcie, tutaj nowy liść anturium rośnie cały czas, też tak strasznie do góry poszedł ten liść, ale tutaj kolejny, kolejny liścior odrzuca, więc będę musiała obciąć. No i tak to jest. Jeden liść przychodzi, drugi liść odchodzi. Był takim maleństwem, a teraz już całkiem podrósł. Będzie jeszcze większy na pewno. Nowy liścior, którego też nie było widać wcześniej, pojawia się u philodendrona Biletier. Za chwilę już będzie się rozwijał. To też jest filet, który produkuje liście przez cały rok bardzo ładnie i, i bezproblemowo rośnie. Trochę tutaj na tych półkach też oczywiście pozmieniałam. Na przykład nie stoi tu, tu już philodendron tortum, który znalazł swoje nowe miejsce. Teraz stoi tutaj w takim koszu i jest popodpierany na patyki, żeby trochę się wyprostował, bo jak wiecie, on tak rósł bardzo płasko. Teraz chcę go prowadzić trochę do góry i z daleka tak to wygląda. Mocno się tu wszystko zagęszcza. Cały czas te rośliny rosną, więc ja jestem bardzo zadowolona. Powiem Wam, że dużo roślin mi przybywa i muszę myśleć teraz też o jakiejś ciekawszej organizacji, no bo tutaj na półki już za bardzo nic nie wcisnę. Wszystko jest, całe miejsce jest tutaj zarezerwowane przez te rośliny, które są i one cały czas jeszcze rosną, więc trzeba im zostawić trochę przestrzeni, a no, roślin przybywa, więc muszę pomyśleć nad jakimś nowym regałem albo czymś takim, kwietnikiem, no ale czymś, co pomieści więcej niż trzy rośliny. Mam w planach wykonanie takiej niedużej ścianki dla pnączy, więc to może trochę rozwiąże mój problem. Na razie jest to wszystko w powijakach, ale jak tylko mi się uda zrealizować ten plan, to na pewno Wam pokażę, jak to wszystko będzie wyglądało. I na koniec tego filmu jeszcze jedne kwiaty, kwiaty Aeschynanthusa, też rozkwitł i będzie jeszcze kwitł, bo ma jeszcze więcej pączków. Tutaj mamy piękne jego kwiaty, możecie zobaczyć, jak wyglądają. Jeżeli nie wiecie, to jest taki tradycyjny, powiedziałabym, najzwyklejszy Aeschynanthus. Tutaj zobaczcie, są jeszcze pączki, tu jeszcze kwitnie i są pączki, także trochę tych kwiatków będzie miał jak na to, jaką małą jest rośliną, ale to, że go tutaj przeniosłam, było naprawdę dobrym pomysłem, bo dzięki temu trochę odżył, no i zakwitł, a wcześniej stojąc tam na półkach, gdzie miał mało światła, no to tylko wegetował i nic tu się nie działo. Teraz mogę się pocieszyć trochę Tym pomarańczowym kolorem. Tak się teraz u mnie właśnie złożyło, że cztery rośliny naraz kwitnie, albo za chwilę będzie kwitło. I o ile nie jestem zdziwiona wcale tym eszynantusem, bo on już kiedyś u mnie kwitł i właśnie kwitł jakoś tak zimową porą, więc nie jestem zdziwiona, że teraz kwitnie. Tak samo grubosz, bo grubosz dopiero został przyniesiony z zewnątrz i, i on zawsze, znaczy zawsze, no one tak mają po prostu, że jak przynosi się je z zewnątrz do domu, łapią tę temperaturę, to później kwitną po mniej więcej miesiącu, więc grubosz też mnie nie zaskoczył, ale zdziwiona jestem strasznie hibiskusem, że teraz kwitnie. Tego się nie spodziewałam, no bo grudnik, no to wiadomo, jego pora, ale tak się właśnie złożyło, że wszystkie akurat w tym samym czasie kwitną. Dobra, kochani, dzisiaj taki krótki odcinek zza kamery. Dziękuję Wam serdecznie, że oglądaliście. Jeżeli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie jakiś komentarz dla zasięgów. Jeżeli nie subskrybujecie, to zachęcam do subskrypcji. Pozdrawiam Was cieplutko i do następnego. Cześć!